Hagia Sophia, Mądrość Boża, wybudowana w szóstym wieku w takiej postaci, której widzimy tu w samej górze nad prezbiterium mozaika Matki Bożej z Dzieciątkiem Jezus, przykryta z uwagi na to, że miało miejsce niedawno modły muzułmańskie. Tutaj widzimy cherubów. Tu na piętrze jeszcze zostały zachowane część mozaik Jana Chrzciciela między innymi z prawej strony na półpiętrze. Nie wiem, czy tam teraz jest wejście. Ta budowla jest z szóstego wieku, ale jest konstrukcyjnie w bardzo dobrym stanie. To jest tak zwana brama Konstantyna. Główne wejście do Hagia Sophia.
Bak gökyüzü sanki üzerine çatı.
Tutaj trzeba zdejmować buty. Mamy Chrystusa. Bogu niech będą dzięki, że, że udało mi się przyjechać na modlitwę.